Dziś na szkolnym placu przy specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym dla niesłyszących i słabosłyszących w Raciborzu było naprawdę bezpiecznie. Z okazji zbliżającego się Dnia Dziecka zorganizowano tu piknik z mundurem. Już od rana na terenie szkoły dla głuchych było wyjątkowo gwarno. Goście, którzy włączyli się w obchody Dnia Dziecka, przygotowywali swoje stanowiska. A oficjalna część rozpoczęła się o godzinie jedenastej. Na tę przybyli zacni goście i przyjaciele ośrodka, którzy od lat współpracują z dyrekcją i wspierają placówkę przy okazji różnego rodzaju wydarzeń. W auli, która w ostatnim czasie przeszła spektakularną metamorfozę, zaprezentowano aktorskie talenty uczniów.
Pierwsza wartość to prawość, to znaczy być uczciwym.
Szacunek. Tak miga się to słowo. Szacunek to dostrzeganie, że każdy z nas jest ważny i zasługuje na życzliwość.
Chcieliśmy pokazać, czym jest prawda, czym jest dobro, czym jest też właściwa postawa, postawa człowieka. I to było piękne, bo wykonały to nasze dzieciaki, które naprawdę rozdały później gościom taki kompas moralności. Co to znaczy moralność? Że to jest naprawdę fajna, piękna cecha i nie można się z niej nabijać, tylko należy ją jakby wdrażać, bo to jest coś więcej niż tylko myślenie o, właśnie o sobie.
Podczas uroczystości nie zapomniano także o podstawowej formie komunikacji osób z dysfunkcją słuchu, a dodatkowo młodzież udowodniła, że śpiewać każdy może, także w języku migowym.
Bo serca są po to, by krwawić tęsknotą, a myśli są po to, by wierzyć w nie. A słowa jak noże szybują przez morze i choćbyś uciekł, odnajdą cię.
Po części oficjalnej goście zostali zaproszeni do zwiedzenia placówki, a następnie na zewnątrz budynku, gdzie zorganizowano atrakcje dla bohaterów tego dnia, czyli podopiecznych szkoły.
Ten ośrodek pokazuje, że on sobie ma empatię, dużo zrozumienia e, dla dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. To wszystko, co dzisiaj zobaczyłem tu w ośrodku w Raciborzu, to naprawdę powala z nóg, bo tak właśnie powinny wyglądać te szkoły. Szkoły dla dzieci, które potrzebują tej edukacji, edukacji włączającej, tego wszystkiego, co jest potrzebne dzieciom do prawidłowego rozwoju, no i wyjścia w świat, ten świat dorosłości. Także ja się bardzo cieszę i gratuluję pani dyrektor za tą nieustanną, ciężką pracę codzienną, bo to dzisiaj pokazało, Moja wizyta jakby uświadomiła mnie o tym, że to jest jeden z najlepszych ośrodków, jak nie najlepszy ośrodek w województwie śląskim.
To jest kolejna piękna inicjatywa Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Raciborzu. Tutaj ten ośrodek tak naprawdę żyje dziećmi, żyje sprawami dzieci. Wspaniali pracownicy, którzy pracują dla tych dzieci. To jest dobrze, bardzo dobrze zintegrowana drużyna, załoga, która właśnie wychodzi naprzeciw potrzebom i oczekiwaniom dzieci z słabosłyszących i niesłyszących. No i dzisiaj robią taką wspaniałą imprezę przed Dzień Dnia Dziecka tak naprawdę, Dzień Dziecka z mundurem.
Zrobiliśmy Dzień Dziecka z mundurem i taką właściwie przygodę z mundurem świętujemy dzisiaj tutaj. Chcieliśmy bardzo, bardzo, żeby dzieciom przybliżyć umiejętności trochę strzeleckie, trochę właśnie takie obronne, ale jednocześnie pokazać, że mundury to nie jest tylko osoba, która gdzieś tam stoi daleko, ale to jest osoba bliska, yy, dająca nam yy, trochę bezpieczeństwa, dająca nam też taki szacunek dla y, ojczyzny, dlatego żebyśmy mogli być wspólnie narodem i oni właściwie dzisiaj tutaj w dużej mierze pokazują naszym dzieciakom swoją postawą, zaangażowaniem właśnie takie cudne wartości.
Dobry pomysł, zwłaszcza że mamy teraz taki czas, kiedy mówimy ciągle o bezpieczeństwie, o poczuciu bezpieczeństwa, a to poczucie bezpieczeństwa szczególnie należy się dzieciom, tym bardziej jeśli to są dzieci niepełnosprawne, jak w tym przypadku. A szkoła ta i ten ośrodek to ogromna raciborska tradycja, niespełna dwustuletnia, właśnie takiej uważności, takiego wsparcia, takiego wzajemnego szacunku i oparcia edukacji i współpracy na wartościach. I myślę, że to z mundurem, z pokazywaniem buduje poczucie też bezpieczeństwa, ale jednocześnie jest takim kontaktem osobistym, przyjaznym. Widać, że, że mundur to nie siła, ale opieka i współpraca.
Rozstawiliśmy mnóstwo miejsc, gdzie dla dzieci są przygotowane zabawy, dużo dorosłych, rada rodziców, stowarzyszenia. Wszyscy pokazali dzieciakom, że tak naprawdę są ważne.
Przygotowaliśmy takie małe stoisko, bo jednak nie powinniśmy być tutaj w centrum uwagi, jesteśmy tylko dodatkiem do tego wspaniałego wydarzenia. Przywieźliśmy troszkę sadzonek z naszej szkółki kontenerowej w Nędzy, z tej strony, z tamtej strony. Rozdajemy sadzonki, propagujemy sadzenie drzewek. No i poza tym przywieźliśmy parę eksponatów takich drewnianych, no. Pokazujemy, co można wykonać z drewna, jak to jest wspaniały surowiec. Akurat taki jeden przykładzik. Pokazujemy, jakie procesy odbywają się w lesie na przykładzie szkód wyrządzanych przez co po niektóre szkodniki.
W tym przypadku akurat owady. Przybliżamy ludziom las. Staramy się to robić jak najskuteczniej, jak najczęściej.
Dzisiaj jesteśmy ze szpitalem polowym dwudziestolecia, okresu dwudziestolecia międzywojennego.
Co taki szpital polowy musiał zawierać?
Wszystkie podstawowe rzeczy po to, żeby ratować życie. Przede wszystkim te szpitale były, tak jak tu Państwo widzicie, w namiotach, w różnego rodzaju szkołach, jak najbliżej frontu. Tam robiono podstawową pierwszą selekcję i dopiero później wysyłano na szpitale do tyłu, czyli gdzieś tam poza y, miejsce walk.
Zainteresowanie jest duże. W dzisiejszych czasach, kiedy obrona cywilna tutaj jest dosyć atrakcyjna, to i pozyskiwanie wiedzy na temat posiadania broni strzeleckiej, którą można w Polsce posiadać, dużo łatwiej jest zdobyć pozwolenie sportowe czy kolekcjonerskie niż prawo jazdy w dzisiejszych czasach. Zainteresowanie jest duże, jak najbardziej.
Aby zainteresowanie było, musi być też energia, a tę można było zyskać choćby tutaj.
Wojskowa grochóweczka, zapraszamy wszystkich, częstujemy, smacznego Państwu też polecamy.
Organizatorzy zadbali o posiłki, była więc wojskowa grochówka, grill i odrobina słodkości. A to wszystko udało się dzięki współpracy.
Mamy dużo przyjaciół, mamy pod, na pewno nasze służby raciborskie mundurowe, ale mamy też tutaj dużo takich służb, które e, jakby swoją pasją zarażają, prawda? Bo jakby dla nich wojsko to nie tylko właśnie czas, kiedy byli w mundurze, ale ono pozostało. I ci przyjaciele przyjechali tutaj dzisiaj dla nas zrobić właśnie ten Dzień Dziecka. Dla tych dzieci się wystawili, dla tych dzieci rozstawili swoje, swoje skarby i pozwalają dzieciakom się przebierać, pozwalają strzelać, pozwalają też dzieciakom poznać różne struktury broni.
W naszym wachlarzu działań, zadań mamy mnóstwo różnego rodzaju zadań, między innymi wykrywa, wykrywanie przestępstw, zapobieganie wypadkom i tak dalej, ale to, co nas najbardziej cieszy, to takie chwile jak dzisiejsza, kiedy możemy uczestniczyć w takich wydarzeniach, zrobić coś dla tych dzieciaków, e, zobaczyć uśmiech na ich twarzy. Nie ma większej zapłaty jak szczęście, uśmiech tych dzieciaków i będziemy to robić zawsze jeszcze więcej takich działań i zawsze i pani dyrektor, ta szkoła i te dzieciaki mogą na nas liczyć.
Miasto Racibórz oczywiście nie jest to nasza placówka, ale są tutaj także dzieci z Raciborza yy, i wspieramy, działamy, pomagamy i chętnie współpracujemy akurat z, z placówką marszałkowską. To nie ma znaczenia, czy to jest powiatowa szkoła, czy to jest wyższa szkoła, czy to jest miejska szkoła. To są wszystkie nasze dzieci i tutaj dla dzieci wspólnie pracujemy.
Festyn trwał do godziny piętnastej. Zabawy co niemiara, ale także okazja do wyjątkowej integracji i pokazania, że osoby z dysfunkcją słuchu to ważna część lokalnej społeczności. Jak dodaje dyrektor Agata Tańska, organizacja Dnia Dziecka była ogromnym przedsięwzięciem, możliwym do zrealizowania dzięki zaangażowaniu wielu osób, instytucji i prywatnych sponsorów. Ale było warto, bo dwudziestego trzeciego maja uczniowie Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego mieli prawdziwy Dzień Dziecka.